Przedstawię Wam teraz bardzo skuteczną metodę usuwania delikwentów przy pomocy metody na wnuczka. Podchodzimy do takiego delikwenta i mówimy: halo, dzień dobry. Dzień dobry, to ja wnuczek. <laughs> O kopę lat się nie widzieliśmy. A delikwent nie odpowiada, więc może być już trochę przygłuchy. Halo, <laughs> halo, halo. No, nic się nie dzieje. I to jest ten moment, kiedy metoda na wnuczka jest skuteczna, ponieważ prawdopodobnie delikwent śpi. Wtedy, żeby nie zostawić żadnych odcisków, zakładamy kryminologiczne rękawiczki i bierzemy do ręki odpowiednie narzędzia. Po cichu podchodząc do delikwenta sprawdzamy, czy aby jeszcze na pewno śpi. Halo, to ja wnuczek. Halo, halo? Śpi. Wtedy przy pomocy delikatnej broni robimy mały podkop. Widząc, że delikwent jeszcze się nie obudził, pytamy na pewno, żeby się upewnić. Halo, to ja wnuczek. Nie poznaje mnie babcia? Widać nie. I wtedy bierzemy drugi arsenał i robimy zagrabienie mienia. Generalnie wysiedlenie z mieszkania takiej babci nie jest specjalnie trudne. Jeśli po babci zostanie jakaś noga czy ręka, to można już ręcznie usunąć. Działa zarówno na jednoliścienne, jak i na dwuliścienne. Proste, skuteczne, szybkie. Metodę na wnuczka polecał Edward Lepkoręki.